Siema. Jestem na południu Irlandii. Byłem w magazynie. Polaczek też Wojtek mówi, że za godzinę będzie załadunek, więc dla mnie spoko, luz. Akurat będzie czas na zrobienie kawy, zjeść śniadanie, nie? No, elegancko. No, załadowane, to lecimy na prom na Dublin, nie? A jak? Jesteśmy w centrum Dublina, tam jest ten budynek Heinekena i pod Heinekenem jest dyskoteka, gdzie właśnie jak pracowałem, to z Polakami się umawiałem i tam się bawiliśmy. A tutaj jest O'Connell Street i O'Connell, ten gościu. Nie wiem, kto to jest, szczerze mam, mam to w dupie i zaraz wam pokażę największą szpilkę na świecie, która mierzy sto dwadzieścia metrów. Tu jest ten gościu O'Connell, nie wiem, czy on się zasłużył. I tutaj
Skręć w lewo, następnie skręć w lewo.
jest właśnie ta szpilka, która mierzy sto dwadzieścia metrów i ma czubek podświetlany. Prawdopodobnie najwyższa na świecie, tak słyszałem. I tutaj miejsce jest y, naszych spotkań, znaczy było. Jak pracowałem tutaj właśnie w Irlandii trzy lata, y, to właśnie głównie tutaj się spotykaliśmy, to był nasz punkt zbiorczy. No i tutaj się właśnie w marcu odbywają te parady, nie? Świętego Patryka, ich święto Irlandii.
Jedź prosto.
I tutaj po lewej jest bar, gdzie chodziliśmy na mecze z Polakami, jak Polska grała w mistrzostwach. Tak krzyczeliśmy, że nikt nie miał głosu po meczu, także bardzo Irlandczykom się to podobało, że właśnie Polacy pełnym sercem i pełnym głosem krzyczeli i właśnie kibicowali tak Polsce, nie? To jest ta szpilka właśnie, co mówiłem, mierzy sto dwadzieścia metrów w centrum Dublina. Oczywiście przy okazji pozdrawiam mojego przyjaciela e, Rafał Gawełko, który pracował właśnie w Kipaku w Irlandii razem ze mną, jego byłą dziewczynę Magdę Kolczykiewicz bodajże, e, Roberta, Baśkę i Rafała. Główna ulica Dublina, O'Connell Street. W sumie same sklepy, nie ma nic tutaj ciekawego do zwiedzania, ale zakupy można naprawdę fajne zrobić i tanio. Pozdrawiam właśnie Magdę, swoją przyjaciółkę, bo też chciała zobaczyć tę szpilkę i centrum Dublina. Powiem wam, że jak dziesięć lat temu tu mieszkałem, tak się nic nie zmieniło. Światła są niesynchronizowane. Dublin nie ma wiaduktów, nie ma rond i wszystko to właśnie przez to się korkuje. Jazda tutaj w szczycie to jest wielogodzinny przejazd przez miasto. Także oni nic nie robią w tym kierunku. Tu mamy most zwodzony, a tu im się budynek przewraca chyba. Nie, żartuję oczywiście, jakiś hotel. One zawsze yy, podświetlane na różne kolory. Tak jak widać, na Kirk przed portem stoję, czekam na prom. Ciemno się zrobiło. No i płyniemy do Anglii. To tyle na ten dzień. Na razie.